Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale i witam Was w pierwszym takim, można powiedzieć, materiale z serii nietypowych materiałów. Jest to materiał, który jest odpowiedzią na pytanie, które zostało zadane w komentarzu pod moim materiałem. Postaram się robić więcej takich materiałów z tego powodu, że bardzo szanuję swoich widzów i chciałbym im odpowiedzieć, jeżeli jakieś pytanie jest moim zdaniem sensowne, na jakieś pytanie znam odpowiedź, no to postaram się odpowiedzieć na to pytanie. I ktoś zadał mi pytanie wczoraj czy przedwczoraj pod moim materiałem: Patryk, weź daj jakiś przepis na jakiś super posiłek. No dobrze, postaram się dać bardzo prosty przepis na bardzo tani i prosty w przygotowaniu posiłek. Z reguły to jest mój ostatni posiłek, który tak naprawdę jest typowo posiłkiem białkowo-tłuszczowym. I tutaj co mamy? Jogurcik Skyr, który ma w 100 gramach 11 gram białka. Dobrze słyszycie. Ten jogurt kosztował mnie funta w Tesco. Znaczy nie mnie, tylko moją żonę, ponieważ moja żona robi zakupy, ale kosztował funta. Przepraszam Was, że podaję tutaj angielskie ceny, ale to z tego względu, jak wszyscy dobrze się orientują, ja mieszkam w Anglii. Spójrzcie, ile ten jogurt ma gram. 450, co daje nam na cały jogurcik prawie 50 gram białka. Tak, bardzo dobrze słyszycie. 50 gram białka. Ale jest jeden minus tego jogurciku. Mały minus, który bardzo szybko można naprawić. Ten jogurt nie ma w ogóle tłuszczu. A jak wiadomo, tłuszcz jest potrzebny, a więc trzeba jakoś to uzupełnić. Łyżka stołowa oleju lnianego załatwia sprawę. A więc dolewam olej lniany do jogurciku Skyr i do tego dodaję sobie szczyptę soli himalajskiej, która wygląda w ten sposób. Już zmiksowane, to łyżeczką sobie to wszystko mieszam. Wymieszane to wygląda w ten sposób. A więc konsystencja bardzo fajna i smakuje też bardzo fajnie. No i widzicie, 50 gram białeczka za funta. I teraz pytanie pozostaje, czy dieta musi być naprawdę droga? Wcale nie. Dieta jest tania, tylko dietę trzeba chcieć prowadzić i trzeba mieć fajne pomysły na posiłki, które ja postaram Wam się przedstawić. Wszystkim polecam ten posiłeczek i ja właśnie teraz zabieram się do jedzenia i czekajcie na moje następne produkcje, jeżeli chodzi o ten cykl materiałów odpowiedzi na Wasze pytania. Na razie, cześć, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym materiale.